Hej, hej, halo moi drodzy. Witam was w nowym dniu. Wczoraj się na chwilę odezwałam, albo się nie odezwałam. Pokazywałam, że kopytka robię. Dzisiaj pokazywałam wam śniadanie. Teraz sobie podsmażam te kopytka <laughs> wczorajsze, bo sporo ich zrobiłam. W ogóle chciałam sobie włosy dzisiaj zakręcić, ale średnio mi się to podoba, więc mam taką śmieszną fryzurę. W każdym bądź razie mamy już po godzinie drugiej. Tak się zastanawiam, czy nie jechać, bo tak pomyślałam, że gdzieś pojadę, nagram jakiś filmik odnośnie ubrań, co jest związane właśnie z ubraniami z takiego małego centrum niedaleko mnie. Z tego też powodu zrobiłam sobie makijaż, ale nagle mi jakiś leń dopadł. No nie wiem, zobaczymy. W każdym bądź razie zjem, pójdę odebrać Olivera i zobaczymy, czy się zbiorę, czy nie. W sumie dobrze by było, żebym się zebrała i pojechała, ale pogoda nie zachęca totalnie do niczego, bo jest mokro, szaro-buro, więc mój nastrój tak samo jest średni i chęć na cokolwiek. Także zobaczymy, jak się potoczy sytuacja. Już? Już do pańci idziesz? Już? Już? Czekasz?
Siema.
Królowa wróciła. Błazny dawać jedzenie.
Co?
Królowa wróciła dawać jedzenie.
No zrobiłem już dwa.
Fajnie, cieszę się, że się za robotę wziąłeś w końcu jakąś.
No wiesz, ciebie w domu nie ma, no to oleju nie ma.
Częściej muszę wybywać z domu. A co? Potrzebny?
Co, no to da.
Osłabiło mnie, unikałam Mikiego, musiałam go spotkać. Bo specjalnie widziałam, że pomału szłam. Specjalnie, nie, a jak? Windą musiałam z nim jechać. Także to taki nasz sąsiad, którego unikam.
Bo on wszystko się...
On jest cicham. A nie byłaś, a co robiłaś? A co tam ten?
Wycofuje się wszystko.
Także tak wygląda. Mamy godzinę, którą mamy.
Wszystko się wygotuje.
Mamy, którą mamy. Kawy się trzeba napić. Znając życie, trzeba będzie coś dolać. A jak? Na samym wstępie.
Ja nic nie robiłem, żadnej kawy. Wiesz, że ja dzisiaj nie robię nic. Kawy sobie. Doleję ci, już będę dla ciebie snel. Co jeszcze tam trzeba? Dosypać coś?
Nie wiem.
Siadaj.
Moja energia jest po prostu zerowa.
Siadaj, ci zapodam gofrę.
Moja energia jest po prostu zerowa. Jak jest taka pogoda, to się zastanawiałam nad sensem życia.
To dobrze, że się zastanawiasz sensem życia.
Aha. Nie wiem, czy tak dobrze. Jak robią gofry, to oni robią takie dobre, takie chrupkie. Nam wtedy nigdy takie chrupkie nie wychodzą, nie? Tam to wychodzą takie...
No bo też widocznie trzeba dłużej trzymać. Już, przyjechałaś już.
Takie. Już przyjechałam, już tu koncerty. Kot miał czy...
Ja pójdzie na dwór.
To jest za późno chyba. Na dwór szedł.
Może więcej oleju oni dodają.
Nie wiem, ale wiem, że właśnie takie chrupkie są.
Dobra, ten spróbuję, tego spróbuję przypalić.
Niektórzy robią. Może tam coś innego trzeba dodać do środka może. Po prostu. Także tak wygląda sytuacja.
Będzie...
Byłam, zobaczyłam to i owo i wróciłam. Tak jak pojechałam, tak wróciłam.
Masz kochanie.
Cieszysz się?
Ale wszystkiego się cieszę. Już teraz ręce ostatnio mam suche.
Ja mam gębę suchą. Jeszcze jakbyś widelec podał, by było zarąbiście.
Nie ma tego, trzeba napisać.
Co?
Nie ma tego.
Oleju?
Dżemu.
Jest. W szafce całej.
Gdzie? Tu?
Mhm.
Chcesz dżem?
No już mi dałaś czekoladę, to już czemu nie chcę. Tam to jest schowany za tymi.
A tu jest.
I tam chyba jeszcze tam jeden jest nawet.
Nie chcesz?
No jak mi...
Nie, troszeczkę tak z tego, to już tak to było fajniejsze.
No to daj. Skoro już stwierdzisz czekolada, to tak nie za bardzo. Mam nadzieję, że mi zęby nie rozbolą. Bo znowu mam wrażliwe zęby i moje zęby nie przyjmują czekolady.
O tak, może za dużo czekolady ci dodam.
Zobaczymy, może to jakoś przeżyjemy.
O.
Plecy mi rozbolały, ja mówię, po tej koronie człowiek, jeszcze nie dość, że zawsze miałem plecy bolały, to człowiek się przejdzie trochę tu i tam i już.
Dżem chcesz?
Masakra. A daha, gdzie ty się szlajałaś?
No nosem.
No mosem, no mosem.
Masz, trzymaj.
A kocie, co ty też gofra chcesz?
A tak, on gardzi krewetkami, karmą.
Ty nie lubisz! Ty jedziesz karmy na pustyni!
Krewetkami karmą gardzi, to myślę, że gofra zje.
Zamknę go. Nie chcę.
A będzie miauczał.
Ten jest chrupiący.
Tak?
Ten Oliwiera, no masz. Trzymaj.
Chrupiący. Uuu, ładny. Mam pakiet ładny. Ulala. Mam to samo jak ty.
A tu drzwi, bo on już miauczy. Mhm.
Coś jeszcze, kochanie, chcesz?
Włączyłam kamerę, to udaję, że jesteś miły.
Nie, zawsze jestem miły. Możesz wyłączyć.
Ale poczekaj, poczekaj. Kręciłeś włosy na wałkach <laughs> w nocy? Ty wyglądasz, jak na wałkach zakręcone.
Nie. A bo się kąpałem przed chwilą.
Mhm.
Jestem brudny.
No, żadna nowość.
Jeszcze chwilę.
Już nie jestem brudny.
O bluzkę się nie wycieraj, to jeszcze białą.
I ma! Nie jest brudna.
Jaja sobie pan robi.
Widocznie nie jest brudna. Widzisz? Ładny.
Na kadrze. Popowiadaj coś ciekawego. Co się działo, co się nie działo.
Nie ma moje oczy.
No to się zniszcz.
No.
Co w przedszkolu ciekawego było? Co robiłeś? I podobno nikogo nie lubisz w przedszkolu. Jak ja się ciebie pytam, to ty mówisz, że nikogo nie lubisz.
Później była nerwowa na mnie Blanka, a teraz nie jest.
Widziałam, że dzisiaj się nie bawiłeś.
No, teraz nie jest nerwowa. A później gadał to samo ja nie wiem dlaczego. A on mówiła. Ja mówiłem przestań do niej jak mnie tak miesza. A tak
To kota się zamknij.
to samo ja gadał. Tyle. Prawie byłam bliżowa. To jest koniec. Pa, pa. Żółwik.
Tak zapowiadają się moje wieczorne grzechy. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Lampka wina.
Tak mam zamiar grzeszyć. W ogóle mam buzię czerwoną, bo jak mówiłam, robię takiej... Robię akcję złuszczania trochę twarzy. Trochę. <laughs> Więc jest taka ona właśnie podczerwieniona, bo zmyłam sobie makijaż, jeszcze właśnie to nałożyłam, więc wyglądam cudownie. W każdym bądź razie, moi drodzy, mniejsza z tym, ale kończę, pogrzeszę trochę, powiem sobie chipsów, wypiję przedokresowe ciśnienie, <laughs> trzeba obniżyć przedokresowe ciśnienie i moje zachciewajki przedokresowe. I jutro jestem umówiona właśnie z koleżanką. Wstępnie byłam umówiona. Muszę tutaj napisać, czy to jest tutaj aktualne. Jednak. Jak nie, to i tak gdzieś pojadę. Może do Zary. Też nagram jakiś film. Więc zobaczymy. Bo byłam z nią umówiona wstępnie o godzinie 10 na kawę w centrum. Więc zobaczymy. Także kończę, odezwę się do Was jutro. Jutro też nagram vloga. Także do jutra. Halo moi drodzy, ja właśnie idę na pociąg. Pogodę mamy cudowną dzisiaj. Mamy znowu śnieg. Chyba go się nie pozbędziemy w tym roku. Więc lecę na pociąg. Mamy godzinę za 20 dziesiąta.
Nawet, a no tak, pamiętam. <laughs> Chcesz jeszcze jedno? <laughs> Dam ci. A dzisiaj piję na
Okej, moi drodzy, także już dawno po spotkaniu jestem w przymierzalni w H&M-ie. Dosłownie mam 3 rzeczy, żeby przymierzyć. Więc przymierzę i spadam do domu. Ja już prawie dotarłam. Jestem już na swoich terenach i do Olivera od razu odebrać. Wracamy do domu. Dziecko odebrałam po drodze, tak jak wam mówiłam. Mój mąż kochany poszedł dziecko odebrać, nie zadzwoni, zapyta się, telefonu nie wziął, dzwoniłam do niego. <laughs> No cóż. Ja kiedyś się przeszłam, a on odebrał dziecko, więc on teraz się przejdzie. Więc powróciłam. Ostra sprawa.
Masz.
Luka, mama mi przyłącza.
Luka, Luka!
Mama mi przyłącza.
A tam ktoś puka. Także czekam na mojego męża cudownego. Pewnie wyzywał się z łóżka i poleciał.
Dobra.
Zadzwonić się, zapytać, ja już na tobie nie polegam, bo już nieraz cię przyjechałam, więc już wolałam sama, wiesz o tym ja dziecko.
Tato, nie wziąłeś telefonu. Nie wziąłeś telefonu.
Ja do ciebie dzwonię, ale przecież te telefonu by nie wyrwałeś się jak w popłochach, nie? Moja fryzura na cebulę tłumaczy wszystko. Więc mamy już godzinę po 20, nie odzywałam się już więcej. Także ja już jestem w stroju, którym zaraz zmierzam do łóżka. Coś tam może poglądam, porobię. Może zrobię jakiś film na jutro. Także moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną tego vloga. Jeśli chodzi o H&M, to przymierzyłam te trzy rzeczy. Nic ciekawego nie było, więc nic nie kupiłam. Myślałam o tym, żeby nagrać mierzymy z H&M-u, ale zrobiłam zamówienie z H&M-u, więc w sumie nie było takiego sensu. Byłam właśnie w Zarze i w Zarze nagrywałam, w Zarze jest dużo fajnych rzeczy wartych swoich ceny. Tak średnio, ale fajnych <laughs> do wyboru, do koloru. Także tyle. Właśnie byłam na tej kawie dzisiaj z tą koleżanką. Było sympatycznie. Piłam kawę. Pogadałyśmy gdzieś 2 godziny. I właśnie później się wybrałam do Zary. Także tak mi minął dzień. Więc widzimy się w następnym dniu, vlogu, filmie.